Szczęść Boże, witam serdecznie na kolejnej uczcie przed śniadaniem. Chociaż dzisiaj piątek, piątek Wielkiego Postu, to moi drodzy, Pan Bóg naprawdę obficie zastawia dla nas stół. I chociaż z jednej strony mamy post, to z drugiej strony mamy obfitość. Mamy obfitość Bożego Słowa. Cieszę się, że tutaj jesteś. Środa Popielcowa, czwartek, piątek, trzeci dzień Wielkiego Postu. Zachęcam Cię do wytrwałości. Zachęcam Cię do systematyczności i do otwartości. Do otwartości na Bożą łaskę. Kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. Mamy taką nadzieję i wierzymy temu słowu. Ale także, moi drodzy, kto wytrwa? Kto wytrwa? Na to chciałbym zwrócić uwagę. Wytrwaj w tym dobrym postanowieniu wielkopostnym. Wielu z Was trwa w postanowieniu noworocznym, aby często, systematycznie, a nawet codziennie przychodzić na tę ucztę Bożego Słowa, ucztę przed śniadaniem od samego rana. Wielu z Was wstaje trochę wcześniej, aby poświęcić czas Bożemu Słowu. I tak ukierunkować swój dzień, aby był poprowadzony przez Boże Słowo. I zachęcam Cię, wiem, że wielu z Was słucha tych rozważań w różnych porach dnia. Pięknie, że słuchasz, ale mimo wszystko zachęcam, na ile to jest możliwe, oczywiście w uszanowaniu Twojej wolności i Twojego planu dnia, abyś być może w Wielkim Poście zaczął faktycznie trochę wcześniej, abyś faktycznie przed śniadaniem, przed kawą rozważał Słowo Boże. Być może będzie to dla Ciebie większy trud, wysiłek, pewne umartwienie. Ale pamiętaj, że w Wielkim Poście możesz sobie na to pozwolić, a wręcz jest to wskazane. Zapraszam teraz do wspólnej modlitwy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, dziękuję Ci za tę osobę, która teraz słucha tego rozważania. Dziękuję Ci, że ją tutaj przyprowadziłeś.
Jak łania pragnie wody ze strumieni, tak dusza moja pragnie Ciebie, Boże. My, Panie Boże, przychodzimy do strumieni Słowa Bożego, tak jak łania przychodzi do strumienia leśnego, ponieważ tutaj odnajdujemy świeżość, tutaj odnajdujemy orzeźwienie, tutaj odnajdujemy życie, tutaj odnajdujemy czystą wiarę przy Słowie Bożym. Dlatego pragniemy karmić się tym Bożym Słowem, pragniemy gasić pragnienie naszego serca, pragnienie, które jest związane z wiarą i z bliskością wobec Ciebie, Panie Boże, który jesteś tu i teraz. Panie Boże, błogosław tej osobie, która słucha teraz tego rozważania i dziękuję Ci za tych wszystkich, których jest coraz więcej z dnia na dzień i niech to, Panie Boże, będzie Twoje kierownictwo, niech to będzie Twoje działanie w sercach, w sumieniach, w umysłach tych ludzi. Niech ci, którzy już są teraz, będą utwierdzeni w tym dobrym, wielkopostnym postanowieniu. Niech także zapraszają innych i te nowe osoby niech wytrwają dzięki Twojej łasce. O to Cię proszę przez wstawiennictwo Matki Najświętszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A teraz zapraszam Cię do wysłuchania dzisiejszej Ewangelii. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Po powrocie Jezusa z krainy Gadareńczyków podeszli do Niego uczniowie Jana i zapytali: dlaczego my i faryzeusze dużo pościmy, Twoi zaś uczniowie nie poszczą? Jezus im rzekł: czy goście weselni mogą się smucić, dopóki oblubieniec jest z nimi? Lecz przyjdzie czas, kiedy zabiorą im oblubieńca, a wtedy będą pościć. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Lecz przyjdzie czas, kiedy zabiorą im oblubieńca, wtedy będą pościć. Chciałbym Ci zadać bardzo prywatne pytanie. Jak wygląda u Ciebie przestrzeganie postu? Przestrzeganie tej wstrzemięźliwości od pokarmów mięsnych. Czy Widzisz w tym sens i praktykujesz ten post? Czy być może czasami przy okazji jakaś szyneczka, jakiś schabowy, <laughs> jakiś boczuś wpadnie na talerz? Jak wygląda u Ciebie na przykład plan? To są takie sprawy osobiste, ale one wypływają z głębin serca. Jak u Ciebie wygląda kulinarny plan tygodnia? Czy na przykład tak planujesz już obiad, pewne dania w czwartek, żeby dania mięsne nie zostały na piątek i żeby nie mieć wyrzutów sumienia, a żeby to się nie zmarnowało, czy to wtedy będzie mniejszy grzech, czy większy grzech, marnotrawienie jedzenia, czy przestrzeganie postu piątkowego. To są może takie dla niektórych drobne sprawy, takie detale, ale one są bardzo ważne, ponieważ one tak naprawdę wypływają z głębin serca. Czy widzisz sens postu? Postu piątkowego, postu w środę popielcową, postu w Wielki Piątek. Popatrz najpierw na tę wartość duchową. Rezygnacja z czegoś przyjemnego, smacznego. Ale jest to rezygnacja, wyrzeczenie dla wyższej wartości, dla wartości duchowej. I pamiętaj o tym, że gdy przystępujesz do spowiedzi, to ta pokuta, którą ci daje ksiądz, dziesiątek różańca, trzy zdrowaś Maryjo, Anioł Pański, czy coś innego, ona nie zawsze jest proporcjonalna do twoich grzechów. I czasami może zdarzyć się, że będziemy mieli zaległości w pokucie za te nasze winy. A tutaj, jeżeli to ofiarujemy w intencji pokutnej, zadośćuczynienia, wynagrodzenia za nasze grzechy, to ta pokuta nabiera tego pełnego, bardziej pełnego charakteru. Zwróć uwagę na to, że przez post piątkowy już pracujesz na niebo, już pracujesz na zbawienie i na skrócenie czyśćca, jeżeli poprzez Boże miłosierdzie tam byś się kiedyś dostał. Kara czyśćcowa doczesna, do czasu, ale ona też jest niejako dopełnieniem tej pokuty, która być może była za mała na ziemi. I tutaj nie chodzi o to, żeby patrzeć teraz w sposób straszny, przerażający, ksiądz nas straszy tymi pokutami, czyśćcami. Nie. Taka jest prawda obiektywna i to jest wymiar Bożej miłości. Popatrzcie na objawienia Matki Bożej w Fatimie, jaka tam jest treść.
Modlitwa i pokuta. I to nie jest przypadek. I moi drodzy, to, że niebo o tym przypomina, to jest wymiar miłości miłosiernej, dlatego że Pan Bóg pragnie Twojego zbawienia, Pan Bóg pragnie mojego zbawienia. Ale też popatrz na tę mądrość Kościoła, mądrość opartą na wiekach czy tysiącach lat ludzkiego doświadczenia. Dzisiaj medycyna, dietetycy potwierdzają, że gdy popościmy trochę, gdy ograniczymy pewne pokarmy, pewne produkty, to jest korzyścią dla naszego organizmu, ciała, dla naszego zdrowia. A od dawna tę praktykę poleca Kościół. A dzisiaj medycyna, nauka mówi, to ma sens, to ma wartość. Zadbaj o swoje zdrowie duchowe i zadbaj o swoje zdrowie też to fizyczne. Zachęcam Cię, jeżeli być może trochę poluzowałeś sobie w tej praktyce postu, wróć, ale z głębszym zrozumieniem i poczuciem sensu, że to faktycznie jest po coś i to jest wartość. Jeżeli ten post piątkowy zachowujesz, brawo, gratuluję, pięknie. Być może w Wielkim Poście podnieś sobie troszkę wyżej poprzeczkę i dodaj też jakieś inne umartwienie. Być może do tego postu ogranicz kawę, słodycze, coś innego, coś, co ci smakuje, coś, co lubisz jeść. Nie mówię, żeby całkiem, troszeczkę ograniczyć. I niech to będzie dla ciebie wchodzeniem na wyżyny, wyżyny świętości i być może też ten post ofiaruj za tych, którzy nie poszczą. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Przez tę postawę nie tracisz, ale jeszcze zyskujesz więcej Bożego miłosierdzia. Z tymi myślami Cię dzisiaj zostawiam. Jeżeli uważasz, że komuś to może być potrzebne, podeślij ten filmik. Świetnie, że tutaj jesteś, że jest Was coraz więcej i zachęcam Was w Wielkim Poście do trwania. Nie poddajemy się, bierzemy się w garść, walczymy z lenistwem, motywujemy się. Niech to będzie naprawdę wielki post z wielkimi łaskami, które Pan Bóg dla Ciebie przygotował. To tak jak mamy u Chrystusa. Uniżenie i wywyższenie. Im większe uniżenie, tym większe wywyższenie. Im większe zaangażowanie z naszej strony, tym więcej możemy przyjąć, ponieważ nasze serce, Twoje serce będzie się szerzej otwierało. A Pan Bóg daje nieskończenie wiele.
Zależność leży od przyjęcia po Twojej stronie. Ile Ty jesteś w stanie przyjąć? Jak pojemne masz serce? A zapewniam Cię, że te nasze spotkania i rozważania będą sprawiały, że Twoje serce będzie coraz bardziej się rozszerzało na Bożą łaskę. Niech Cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. I widzimy się jutro. Nie odpuszczamy, chociaż będzie weekend, nie odpuszczamy, trwamy w tym dobrym, wielkopostnym postanowieniu i zapraszam Cię także na modlitwę Wróć. Modlitwa za tych, którzy odeszli od Pana Boga, od Kościoła, od wiary, codziennie na YouTubie, na transmisji live o godzinie 20. Szczęść Boże i do zobaczenia.